Witam Was, kochani, w kolejnym filmiku. Dzisiaj powiem o pragnieniu i potrzebie. Czym one się różnią, na czym polegają, jak je rozumiem. Zacznijmy od pragnienia. Pragnienie jest to jakże naturalna może potrzeba, w sensie jedyna naturalna potrzeba istoty, kiedy pragnie działać w jakimś stopniu, kiedy oddaje się kreacji, kiedy pragnie zmieniać siebie. To jest pragnienie. Pragnienie też moim zdaniem jest na tyle piękne, ma miano piękności, dlatego że nie dotyczy, można by powiedzieć, dóbr świata zewnętrznego. Jeśli je dobrze użyjemy, tak? Natomiast potrzeba to jest chęć posiadania. Nosi miano daj to, potrzebuję to, potrzebuję tamto. To chcę mieć, tamto chciałbym mieć. To jest potrzeba. Chcę się teraz najeść. To jest potrzeba też. Natomiast pragnienie to nic innego jak Działam w kierunku zrobienia sobie posiłku. Stworzę coś pięknego na kanapce, jednocześnie pysznego, tak? I zdrowego. Czyli wykorzystam swoje talenty. Wykreuję tą kanapkę po swojemu. Natomiast potrzeba to jest to, że musisz mi tą kanapkę dać. Daj mi, mówisz. Czy mówimy często. Daj mi tą kanapkę, bo chce mi się jeść. To na tyle w tym filmiku. Jeśli Ci się podobał ten filmik lub inny, subskrybuj mój kanał, aby być na bieżąco. Pa!